Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Radosław Rygielski. Witam Was w kolejnym Piątku Tradera. Czas na kolejną analizę rynku Bitcoina. Pamiętajcie proszę, żadna z informacji w tym nagraniu nie jest rekomendacją inwestycyjną. Dbajcie o swój kapitał, czyli pamiętajcie o pozycji stop loss, która ograniczy Wasze ryzyko. Liczcie swoje pozycje tak, żeby właśnie nie dopuszczać zbyt dużych strat, czyli pamiętajcie o zarządzaniu kapitałem. Pod ostatnią analizą, której z 5 sierpnia było bardzo dużo komentarzy, pytaliście ogółem też o moją strategię. Również informowaliście o tym, że często korzystacie z tych analiz. Pamiętajcie, że w najbliższy wtorek, czyli 11 sierpnia godzinie 20, będzie właśnie specjalnie dla Was live, w którym właśnie poruszę takie tematy jak wykorzystać obecną sytuację na rynku, żeby po prostu z niej w odpowiedni sposób skorzystać. Powiemy troszeczkę więcej o Bitcoinie, z jakich elementów korzystam, jak je wykorzystuję i też jak Ty możesz je wykorzystać, żeby też po prostu mieć jakieś możliwe efekty na rynku, przykładowo Bitcoina. Może też powiem troszeczkę o innych rynkach. Też powiem, dlaczego na Bessie można zrobić więcej niż na hossie i również będzie aktualna sytuacja na rynku Bitcoina już najbliższy wtorek o godzinie 20 będzie live. Wystarczy kliknąć w link pod tym filmem, następnie kliknąć rezerwuję bezpłatne miejsce, zostawić swego maila i dokonać po prostu rezerwacji. Na tego maila otrzymacie potwierdzenie i również oczywiście link przed wydarzeniem, więc wtorek o 20 się słyszymy. Ok. W ostatniej tutaj analizie mieliśmy sytuację, w której cena tutaj była w strefie czerwonej od 11 700 do 12 100. Jest to strefa spadkowa, tak, w której po wybiciu tendencji numer 1 miał rozpocząć się możliwy trend spadkowy. Tak, miał być sygnał na to, że cena może w dalszym ruchu spaść. To zrobiła cena. Cena tak, cena na samym początku spadła, wybiła tutaj tendencję, rozpoczęła tutaj ruch do okolic 11 570, następnie wróciła. I teraz tak, dopóki cena, której oczywiście zgodnie z tym wcześniejszym nagraniem, dopóki cena jest w zasięgu tutaj tego czerwonego prostokąta, czyli właśnie tej strefy spadkowej, ponieważ tutaj widać, że wcześniej była tutaj duża wartość transakcji po tych poziomach, więc teraz jest to istotny poziom dla ceny. Dopóki cena jest tutaj w zasięgu właśnie tej strefy, czyli od 11 670 do 12 100, to jest to przewaga na spadki, więc cały czas tutaj ten scenariusz na spadki jest aktywny. Ze stop lossem w okolicy 12 200, czyli gdy cena znajdzie się w tym miejscu, będzie to już negacja tego scenariusza. I wygląda to w następujący sposób, tak? Tutaj cały czas jesteśmy tutaj w tej strefie spadkowej, więc trzeba po prostu zachować cierpliwość i też oczywiście ustawić pozycję stop loss, żeby załóżmy w razie nierealizacji tej analizy nie była to zbyt duża strata. W trzech ostatnich nagraniach pokazywałem też swoje pozycje. Tam możecie zobaczyć, jak właśnie ustawiłem stop lossa i dlaczego on jest dla mnie taki ważny.
W trzech ostatnich analizach. A na ten moment po prostu czekamy tutaj na rozwój sytuacji. Możliwe tutaj, że cena, dopóki jest tutaj w tej właśnie strefie czerwonej, będzie tutaj kontynuował ruch spadkowy w okolicy 11 600, potem może okolice 11 400, a co będzie dalej? Będziemy słyszeć się na kolejnych aktualizacjach, więc serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Pamiętajcie o linku w opisie, o live'ie, który będzie o 20 11 sierpnia, czyli w najbliższy wtorek i również taka malutka niespodzianka. W niedzielę też się słyszymy, więc obserwujcie YouTube'a i też Facebooka, bo w niedzielę będzie taki króciutki live, na którym odpowiem na najczęstsze pytania, ale wtorek będzie najbardziej konkretny, bo zobaczycie tam po prostu konkretne narzędzia, jak z czegoś korzystam, jak Wy to możecie wykorzystać w przyszłości, więc też będzie dla Was praca domowa. Więc kochani, słyszymy się, też tam powiem troszeczkę o moim prywatnym forum, więc ja wam za dzisiaj serdecznie dziękuję. Dzięki, że jesteście, korzystajcie mądrze, ustawiajcie stop lossa. W poprzedniej analizie też mówiłem o stop lossie, o tym, jak jest ważny, bo pozycja niezrealizowana sama w sobie nie jest niczym złym. Inaczej, analiza niezrealizowana sama w sobie nie jest niczym złym, to od Ciebie zależy, jakiej wartości jest właśnie stop loss, tak? Czyli jaka będzie strata, już to wcześniej, przed wejściem w pozycję ustalasz, a tutaj cały czas jest aktywna tamta analiza, czekamy tutaj na realizację, czekamy na spadki. Dlaczego czekamy cały czas? Dlaczego jest aktywna analiza? Ponieważ nie został wybity tutaj ten, nie została tutaj wybita ta strefa spadkowa. Taki malutki cytat jeszcze na sam koniec, tutaj z Comperik od Paula Samuelsona, a propos właśnie cierpliwości. Inwestowanie powinno być raczej jak oglądanie schnącej farby lub rosnącej trawy. Jeżeli chcesz emocji, weź $800 i ruszaj do Las Vegas. I właśnie tak samo wygląda to w kwestii handlu. Tutaj nie może być emocji, załóżmy na coś czekasz, to się nie przejmuj. Jeżeli się tym przejmujesz, emocjonujesz, to na pewno po pierwsze możesz mieć zbyt dużą pozycję otworzoną, bądź po drugie możesz nie mieć w ogóle ustawionego zabezpieczenia, czyli właśnie stop lossa, który zamknie Ci pozycję na przykład na stracie, którą Ty sam akceptujesz, jeżeli załóżmy analiza będzie niezrealizowana. Rynek to nie jest czas na emocje, emocje mają osoby, które nie wiedzą, co robią, taka jest prawda, więc trzymam za Was kciuki, pamiętajcie o zarządzaniu kapitałem i o stop lossie. Ja Wam serdecznie za dzisiaj dziękuję. Słyszymy się we wtorek. Zostawcie swój e-mail, pierwszy link w opisie. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.